Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem maratonu kobiecego.
Maraton został zorganizowany przez Londyneczkę, a jego założenia były takie, że czytamy przez 24 godziny, zaczynając od godziny 17 1 maja i czytamy książki, które spełniają przynajmniej jeden z trzech warunków, czyli albo jest to książka autorstwa kobiety,
O kobietach czy dziewczynkach
albo książka typowo kobiecego gatunku, jak romans czy obyczajówka. My książki o kobietach, które miałyśmy i chciałyśmy przeczytać, przeczytałyśmy już wcześniej, dlatego podczas tego maratonu skupiłyśmy się na książeczkach dziewczęcych typowo, ale chcemy Wam polecić trzy książki o kobietach właśnie z literatury dziecięcej, po które warto sięgnąć.
sięgnąć.
I pierwszą z nich są...
Listy w butelce.
Jest to książka z serii Wojny dorosłych, Historie dzieci i opowiada o Irenie Sendlerowej. Bardzo warto po nią sięgnąć, polecamy.
Tak.
Drugą taką książką jest właściwie serią, jest Nadzwyczajnie wspaniałe kobiety, które coś tam, ale tutaj akurat mamy pozycję Zmieniły świat, jest też Ratowały planetę, czy chyba Zmieniły historię świata.
To kobiety, które zmieniły coś tam.
Taka seria. I drugą serią, którą chcemy Wam polecić przy tej okazji, są...
Opowieści na dobranoc dla młodych buntowniczek.
Tak, obie serie składają się z krótkich notek biograficznych o kobietach sławnych i mniej sławnych, albo całkowicie nieznanych, które jednak przysłużyły się światu. Przejdźmy do książek, które czytałyśmy podczas tego maratonu. Jest ich 7 i wszystkie są autorstwa kobiet, wobec czego pierwszy warunek mamy spełniony. I teraz tak, pierwszą z nich,
Jest tajemnica pewnej sąsiadki.
i tutaj również ze względu na to, że mamy dziewczynkę na okładce, no i jest ta sąsiadka, o której miała być ta książka, więc taki był nasz tutaj sposób wyboru jej akurat na ten maraton. I co powiesz o niej?
Mi się z serii najbardziej podobała to opowiadanie.
No mi nie, mi tak średnio dosyć obojętnie. Natomiast mamy tutaj historię pięciolatki, której wydaje się, że sąsiadka z naprzeciwka prawdopodobnie jest czarownicą <clears throat> i wraz ze swoim starszym bratem próbuje odkryć, czy jest tak naprawdę. Czy jest, to oczywiście Wam nie powiemy, musicie przeczytać sami. No, To jest taka przeciętna pozycja jak na serię Czytam Sobie, także jeśli lubicie serię, to możecie sięgnąć i po tę część. Kolejną pozycją, po którą sięgnęłyśmy, była Księżniczka.
Klub Tiary, Księżniczka Sofia i błyszcząca niespodzianka.
I to jest piąta część serii. My czytałyśmy poprzednie cztery. I co powiesz o niej?
Mi się podobała najmniej.
Tutaj oczywiście no jest to o księżniczkach, o dziewczynkach, jest różowo błyszcząco, także jak najbardziej pod maraton nam pasuje. Ja nie wiem, czy najmniej. Faktycznie były fajniejsze części, ale w tej części mamy sytuację, w której jedna z bohaterek zrobiła coś, czego robić nie powinna i no, walczy ze sobą, żeby przyznać się do błędu, zadośćuczynić.
No tak.
Jak to się rozwija tutaj i czy czasem przypadkiem nie trzeba postąpić być może teoretycznie niewłaściwie, to możecie sięgnąć i przeczytać. Ja lubię tą serię, wiecie? Mimo że jest właśnie taka różowa, błyszcząca, a to jest mi jak najbardziej dalekie, to mimo wszystko ta seria taka księżniczkowa jest całkiem przyjemna.
Ja też.
Kolejną książką, po którą sięgnęłyśmy, była
Jest Zosia z ulicy Kociej.
Na tropie. I to jest drugi tom serii. No, mi się podobał mniej niż pierwszy. Oczywiście
Mi na początku bardziej, a potem mniej.
mamy tu główną bohaterkę, która jest dziewczynką, więc jakby pod maraton nam pasowało. Poza tym wiemy już po lekturze pierwszej części, wiedziałyśmy, że są tu różne barwne postaci kobiet w tej książce. No, mi pierwsza część podobała się bardziej i bardzo mi się podobało wykreowanie postaci. Tutaj to nadal jest przyjemna książeczka dla dziewczynek, bo jest to raczej pozycja, która zaciekawi dziewczynki prawdopodobnie, aczkolwiek nie ma w niej nic, czego chłopcy by nie mogli czytać, oczywiście. Nie wiem, masz coś do powiedzenia jeszcze o niej?
Myślę, że nie.
Jakie tu mamy wątki? Zosia jest już w czwartej klasie i zmienia jej się wychowawca. Nie do końca pasuje jej i jej klasie nowy wychowawca.
Nowa nauczycielka.
Tak, i tutaj mamy przez całą książkę próbę rozwiązania tego tematu i w bardzo fajny w sumie sposób jest to rozwiązane, więc jeśli wasze dzieci są na tym etapie albo mają podobny problem, jak najbardziej możecie im podsunąć tą książkę, bo ona pokazuje, że nie zawsze osoba musi być zła, żeby na przykład się zachować w niefajny sposób. Pokazuje, że no wszyscy jesteśmy tylko ludźmi i że naprawdę można przy odrobinie takiej życzliwości i chęci dogadać się z każdym. Kolejna książeczka, po którą sięgnęłyśmy,
Jest Mój niesforny szczeniak.
Urwis na pidżama party. <clears throat> I to jest tam chyba, nie wiem, czwarta część serii. Natomiast my czytałyśmy ją jako pierwszą i nic nie szkodzi, można ją czytać jako pierwszą. Nie odczuwałam w ogóle tego, żeby... A ty?
Też nie.
Żeby tam czegoś brakowało. <clears throat> Więc jest to niezależna historyjka o tym, że nasza główna bohaterka ma nową koleżankę w klasie. Z życzliwości i po prostu takiej empatii bierze ją trochę pod swoje skrzydła i próbuje się z nią zaprzyjaźnić, o co jest zazdrosna jej do tej pory najlepsza przyjaciółka.
Koleżanka.
Mamy też wątek tego, że głównej bohaterce zbliżają się urodziny i wszystko się sypie, wszystko idzie nie tak, ale można, nawet jeśli wiecie, wszystko, po prostu wszystko, co miało być przygotowane na te urodziny, pójdzie nie tak, to i tak można się dobrze bawić. Myślę, że można polecić tą pozycję.
A ja myślałam, że tu będzie głównym bohaterem pies, a był mniej.
<clears throat> Faktycznie tytuł by na to wskazywał i no, on jest tu ważnym elementem, ale właśnie faktycznie głównie elementem takim, a nie głównym bohaterem. Ale i tak książeczka mi się podobała, a tobie?
Mi też.
Okej. Kolejna książka i tutaj ja przyznam, że ja ją przeczytałam już po maratonie, bo nie zdążyłam, Mija ją czytała jeszcze w maratonie, dlatego ją pokazujemy jako przeczytaną w maratonie. I są to...
Magiczne baletki, Delfina i czarodziejskie baletki.
Mhm.
Mi się bardzo podobało, ale zdradziło książkę, której jeszcze nie czytałam.
Tak, ja również tego bardzo nie lubię i to się zdarzyło w tej i w jeszcze jednej książce, o której zaraz powiemy. Nie cierpię, jeśli są spoilery do innej książki, a tutaj zdecydowanie pojawił się taki zgrzyt. W tej akurat pozycji jest no, opisana fabuła Dziadka do orzechów. I jeśli nie czytaliście, to nie sięgajcie po to, tylko przeczytajcie najpierw Dziadka do orzechów. Mamy tutaj dziewczynkę, główną bohaterkę, która jej marzeniem jest balet i bardzo ją to fascynuje, pasjonuje, czyta książki, ćwiczy w domu.
Ale jej
Natomiast rodziców
rodziców nie stać na zajęcia, żeby poszła.
nie stać, żeby posłać ją do szkoły baletowej, która otworzyła się w pobliżu.
No i dziewczynka podgląda przez okno tańczące baletnice, a co z tego wynika? Przeczytajcie, ale te baletki w tytule mają tu duże znaczenie. Poleciłabyś?
Myślę, że tak, ale właśnie po dziadku do orzechów.
No właśnie, ja mam duży zgrzyt przez to, natomiast sama książeczka jest całkiem przyjemna, można po nią sięgać. Kolejna książka to
Zula i tajemnica Arlety Makaron.
tak, znowu o dziewczynce, czarodziejce. To jest czwarta część.
Chyba tak.
My czytałyśmy poprzednie trzy i wiedziałyśmy też, że mamy tutaj jakby kobiety również w tle, <clears throat> jako bohaterki drugoplanowe. No, jak czwarta część ci się podobała?
Podobało mi się tak jak inne. Jakoś nie wow, ale podobało mi się.
Ta seria wzbudza sympatię, bardzo przyjemnie się ją czyta. Natomiast no, pytanie, czy interesują Was klimaty czarodziejek bo mamy tutaj, oczywiście powiem o pierwszej części, żeby nie zdradzać, mamy tutaj dziewczynkę, która w nieoczekiwany sposób okazuje się, że jest czarodziejką, o czym sama nie wiedziała, że ma takie zdolności, i przebywa u swoich ciotek, które również są czarodziejkami.
Czarodziejką.
I tutaj również w czwartej części ona jest u ciotek i różne z tego ciekawe rzeczy wynikają.
Tam też do klasy dochodzi nowy chłopak, tak jak tu.
Tak, tutaj też mamy wątek nowego ucznia w klasie. I mamy wątek nauczycielki. Arleta Makaron to jest ich wychowawczyni. No, nie chcę więcej mówić, żeby nie zdradzać, ale książeczka przyjemna, bardzo łatwo, lekko się ją czyta, płynie się przez nią, więc możecie sięgnąć.
No.
I kolejna, ostatnia już książka to...
Frytki, fasolka i limuzyny.
I to jest książeczka, której jak się kończył maraton, to zostało nam dosłownie kilka stron, więc ją doczytałyśmy już, żeby wam o niej powiedzieć. I tak, to jest pierwsza część.
Tutaj też zdradza inną książkę.
Tak. To jest pierwsza część również o dziewczynce, o Betsabie Clarysie de Top. De Tro. I ona jest pisana w formie pamiętnika. Dziewczynka dostaje pamiętnik, czy tam kupuje i zaczyna w nim pisać. I powiem wam tak, my wcześniej czytałyśmy tę część i okazuje się, że to nawet nie jest druga, bo myślałam, że to jest druga, a ona jest nawet trzecią częścią.
Trzecią część.
I tak jak tamta była całkiem przyjemna, dosyć, tak ta przez pierwsze pół książki, ponad pół trochę, nie znosi się głównej bohaterki.
Było przyjemnie.
Jest strasznie taka pusta, strasznie jest taką pozerką. Fakt, że to wynika też trochę z bujnej wyobraźni, ale bardzo się popisuje, jest materialistką. No, wiecie, we wszystkim najlepsza, co to nie ona, czego to ona nie ma i tak dalej. A wynika to wszystko z tego, że główna bohaterka, jej mama, pisze książki o bohaterce, super bohaterce, która
Która ma tak samo na imię i na nazwisko.
nazywa się tak samo jak nasza bohaterka książki. No i ta nasza bohaterka książki trochę sobie wkręca, <clears throat> że ta dziewczyna z książki to jest faktycznie ona i że mama pisze o niej.
Myśli, że jest zupełnie nią z książki.
A pisze o ratowaniu świata i tak dalej, więc ona przypisuje sobie te zasługi. I trochę za mocno wchodzi w ten świat fantazji i myśli, że jest on faktyczny. Traktuje w bardzo nieprzyjemny sposób, tak pomiata innymi ludźmi. No nie lubimy jej przez pierwsze pół książki.
No, na początku.
Przynajmniej ja miałam takie odczucia, nie wiem jak ty.
Znaczy, czułam, że jest właśnie taka niemiła trochę. No ale to jest bohater z książki, no. Więc nie może być niemiły za bardzo.
No, my jakby czytając wcześniej późniejszą część, wiedziałyśmy, że ona taka później już nie jest, tak? Bo niełatwo się tego domyślić, więc myślę, że to nie żaden spoiler. No tutaj również muszą się wydarzyć pewne wydarzenia w książce, które powodują, że ona się zmienia, oczywiście. Jakie to wydarzenia, to sami musielibyście sięgnąć. Wiecie co, ja gdybym przeczytała tylko pierwszą część, to nie wiem, czy bym ją polecała. Znaczy ona na koniec pokazuje fajną tą przemianę i w dobry sposób i pokazuje, co może być ważniejsze. Natomiast nie wiem, czy sięgnęłabym po drugą część po tej pierwszej. Aczkolwiek to się tak szybko i tak łatwo czyta. No, tego tekstu na stronie jest mniej więcej tyle. Nie ma tu chyba obrazków.
Znaczy jakieś takie malutkie.
Jakieś drobne? No może coś tam było. Nie wiem, mówię, nie wiem, czy bym sięgnęła po drugą część, czy bym nie zachęciła, natomiast to, że przeczytałyśmy trzecią, spowoduje, że przeczytamy tą drugą pewnie. Mi się chyba podobało, co? Podobało ci się?
No.
Zwłaszcza tam w środku.
Bo ta trzecia pamiętam, że ci się bardzo podobała, a ta chyba trochę mniej, co? Tak sądzę po minie.
No trochę. No, podobała mi się.
Okej, to już wszystkie książki, po które sięgnęłyśmy podczas tego maratonu. Tutaj oczywiście, bo nie mówiłam, tu również mamy dziewczynkę i dziewczynki właściwie, bo spotykamy tam inne. Tutaj tu też jest błyszcząco różowo, jest dziewczynka. Tu również jest o dziewczynce, o kobiecie i to również jest pamiętnik takiej nastolatki. Więc jak najbardziej te książeczki nam się wpisały w taki dziewczyński temat. I ja się zdziwiłam, że tyle przeczytałyśmy, bo nie myślałam, że tyle przeczytamy w ten weekend.
Ja myślałam też, że mniej.
A tobie jak się podobało na tym maratonie?
No było fajnie.
Okej. To będziemy się z wami żegnać i do zobaczenia w następnym filmie. Subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Cześć!